Drodzy widzowie, wszystko wydarzyło się w jednej chwili, na oczach setek widzów i tysięcy internautów, którzy nie mogli uwierzyć w to, co usłyszeli. Brat Rogacewicza wszedł na scenę w trakcie wydarzenia, które miało być spokojnym spotkaniem towarzyskim, a zamieniło się w medialną burzę, o jakiej w polskim showbiznesie nie mówiono od dawna. Jego ton, zimny i pewny siebie, przeciął powietrze jak ostrze. Publiczność zamarła, a Kaczorowska, znana z opanowania i elegancji, zbladła, jakby ktoś właśnie wyrwał jej grunt spod nóg. Jedno zdanie wystarczyło, by cisza opadła na salę niczym ciężka kurtyna. To nie był przypadkowy komentarz ani niezręczny żart. Było to celowe, precyzyjne uderzenie w najbardziej wrażliwe miejsce, w sam środek emocjonalnej równowagi artystki. Świadkowie zdarzenia mówili później, że w tej sekundzie czas stanął w miejscu, a w oczach Kaczorowskiej pojawiło się coś pomiędzy zdumieniem a bólem. Widzowie w internecie natychmiast zareagowali, rozpętując lawinę komentarzy, memów i nagrań, które w kilka godzin obiegły całą sieć. Na platformach społecznościowych zaczęły pojawiać się nagłówki o publicznym upokorzeniu, o konflikcie, który do tej pory istniał tylko w domysłach. Niektórzy mówili o rodzinnej zdradzie, inni o długo skrywanych napięciach, które właśnie eksplodowały na oczach wszystkich. Dziennikarze i portale plotkarskie ruszyli, by poznać tło całej sprawy, ale im więcej informacji się pojawiało, tym większe budziło to emocje. Brat Rogacewicza milczał po wydarzeniu, nie tłumaczył swoich słów, co tylko dolało oliwy do ognia i sprawiło, że jego wypowiedź zaczęła żyć własnym życiem, interpretowana i analizowana z każdej strony. Kaczorowska tymczasem nie ukrywała wzburzenia, choć próbowała zachować klasę, uśmiechając się nerwowo i kontynuując rozmowę, jakby nic się nie stało. Jednak w jej oczach dało się dostrzec, że rana została zadana głęboko. Cała Polska mówiła o tej scenie, a wideo z momentu wypowiedzi w ciągu kilku godzin zdobyło setki tysięcy wyświetleń. To jedno zdanie stało się symbolem czegoś większego, pęknięcia, które przez lata było ukrywane pod pozorami harmonii i rodzinnej lojalności. Kiedy kamera zgasła, a światła sceny przygasły, nikt nie spodziewał się, że właśnie wtedy zacznie się najgłośniejsza burza tego sezonu. W korytarzach studia panowała napięta cisza, przerywana tylko echem kroków techników i cichym szlochem Kaczorowskiej, która próbowała ukryć emocje pod wymuszonym uśmiechem. Rogacewicz stał obok niej milczący, z twarzą pozbawioną wyrazu, jakby wciąż nie dowierzał w to, co się stało. Ich odejście z programu zaskoczyło nie tylko fanów, ale i samych uczestników, którzy do ostatniej chwili wierzyli, że ta para zasługuje na finał. Za kulisami mówiło się o niesprawiedliwości, o decyzjach, które nie miały nic wspólnego z tańcem i o emocjach, które wymknęły się spod kontroli. Widzowie w mediach społecznościowych pisali, że coś musiało pójść nie tak, że jury było zbyt surowe, że wszystko wyglądało jak wcześniej zaplanowany scenariusz. W tej atmosferze niedomówień i wzburzenia Agnieszka opublikowała emocjonalny wpis, w którym podziękowała fanom za wsparcie, ale też odważyła się na słowa, które dla wielu zabrzmiały jak manifest wolności artystycznej.
Jej wypowiedź była pełna bólu, ale i siły, mówiła o hejcie, o niezrozumieniu i o tym, że taniec jest czymś więcej niż rywalizacją. To właśnie ten fragment wypowiedzi dotarł do Rogacewicza i jego rodziny, a wkrótce w sieci pojawił się komentarz jego brata, który miał wszystko zmienić. Brzmiał spokojnie, ale każdy, kto znał historię tej pary, wiedział, że to nie był przypadek. Jego słowa uderzyły w samo sedno relacji między Agnieszką a Marcinem, wywołując efekt domina, którego nikt już nie mógł zatrzymać. Internauci zaczęli analizować każdy gest z ostatnich odcinków, każdy uśmiech, każde spojrzenie, doszukując się w nich ukrytych emocji. Media podchwyciły temat, a w programach śniadaniowych i portalach plotkarskich rozgorzała dyskusja, czy brat aktora przekroczył granicę, czy też powiedział głośno to, co inni bali się powiedzieć. W studiu Polsatu atmosfera była napięta, producenci próbowali zachować spokój, ale wiedzieli, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Telefony dzwoniły bez przerwy, dziennikarze chcieli komentarza Agnieszki, która jednak unikała kontaktu z mediami. Jedynie na jej profilu pojawiło się krótkie nagranie, w którym mówiła, że nie żałuje ani jednego dnia w programie i że czasem warto odejść z podniesioną głową. To wystarczyło, by fani zaczęli ją bronić na całego. Pod jej postami pojawiały się tysiące komentarzy pełnych wsparcia i współczucia. Ludzie pisali, że jest inspiracją, że zachowała się z klasą i że w ich oczach wygrała niezależnie od wyników programu. Tymczasem brat Rogacewicza coraz częściej był zapraszany do telewizji, gdzie miał tłumaczyć swoje słowa, ale jego milczenie tylko podsycało emocje. Każdy dzień przynosił nowe spekulacje o konflikcie między rodzeństwem, o różnicach zdań, które miały trwać od dawna i które teraz wreszcie wyszły na jaw. W pewnym momencie historia ta zaczęła żyć własnym życiem, a jej bohaterowie stali się symbolami dwóch światów, które kiedyś połączył taniec, a teraz rozdzieliła ambicja i emocje. Widzowie mówili, że dawno nie widzieli w telewizji tak prawdziwych łez i tak szczerych emocji, że to nie był już show, lecz historia o ludzkiej wrażliwości i granicach wytrzymałości. W kolejnych dniach wokół całej sytuacji narosło jeszcze więcej kontrowersji. Do dyskusji włączyli się byli uczestnicy programu, niektórzy stawali po stronie Kaczorowskiej, inni bronili rodziny Rogacewicza, twierdząc, że media niepotrzebnie wyolbrzymiają całą sytuację. Agnieszka nie reagowała, trzymając się z dala od błysku fleszy i udzielając się jedynie w mediach społecznościowych, gdzie publikowała zdjęcia z rodziną i krótkie refleksje o spokoju i wdzięczności. W tym czasie Marcin unikał publicznych wystąpień, jego kalendarz nagle opustoszał, a zaplanowane wywiady zostały odwołane bez wyjaśnienia. W kuluarach mówiło się, że chce przeczekać burzę i wrócić, gdy emocje opadną, jednak internet nie zapominał. Każde jego stare nagranie, każde zdjęcie z Agnieszką było na nowo komentowane, a fani analizowali gesty, które wcześniej uznawali za spontaniczne. Wszystko to stworzyło obraz pełen napięcia i niedomówień, w którym trudno było odróżnić prawdę od interpretacji. Jedno jednak było pewne, To, co wydarzyło się po odpadnięciu z Tańca z Gwiazdami, przeszło do historii programu jako moment, który pokazał, że za blaskiem reflektorów kryje się prawdziwy świat emocji, rozczarowań i ludzkiej wrażliwości. Wszystko zaczęło się od wieczoru, który miał być zwyczajnym momentem pożegnania z programem, ale szybko przerodził się w spektakl emocji i publicznego oskarżenia. Kiedy brat Marcina Rogacewicza zdecydował się zabrać głos, nikt nie przypuszczał, że jego słowa wywołają tak potężne trzęsienie ziemi w polskim showbiznesie. Początkowo jego komentarz wydawał się być jedynie odpowiedzią na emocjonalny wpis Agnieszki Kaczorowskiej, lecz ton, w jakim go wypowiedział, i treść ujawnionych faktów sprawiły, że cały kraj na chwilę wstrzymał oddech. Z jego ust padły sugestie o kulisach współpracy, o napięciach, które narastały tygodniami i o zachowaniach, które miały wykraczać poza granice zawodowej współpracy. Mówił o trudnych charakterach, o braku wzajemnego zaufania i o momentach, w których próby zamieniały się w pole bitwy. Zdradził, że jego brat od dłuższego czasu był pod presją, że wracał do domu zmęczony psychicznie, że czuł się oceniany nie tylko przez jurorów, ale i przez własną partnerkę. W pewnym momencie padły słowa, które zabrzmiały jak publiczne upokorzenie dla Kaczorowskiej. Sugerował, że to ona miała dominować nad Marcinem, że chciała kontrolować każdy jego ruch i decyzję, że program, który miał być wspólną przygodą, zamienił się w rywalizację o uwagę widzów i jurorów. Te słowa rozeszły się po sieci z prędkością błyskawicy. Portale natychmiast podchwyciły temat, publikując nagłówki, które przyciągały tysiące kliknięć. Widzowie byli podzieleni. Jedni bronili Agnieszki, wskazując, że zawsze była perfekcjonistką i że jej wymagania wynikały z pasji. Inni twierdzili, że brat aktora tylko powiedział to, co od dawna było widoczne na ekranie. W mediach społecznościowych zaczęły krążyć nagrania z prób i występów, na których widać było, jak Kaczorowska poprawia partnera, jak wydaje się zniecierpliwiona lub zirytowana jego błędami. Dla niektórych był to dowód na to, że relacja między nimi była napięta, dla innych jedynie znak profesjonalizmu. Jednak to, co sprawiło, że sytuacja nabrała jeszcze większego dramatyzmu, to fakt, że brat Marcina dołączył do swojego wpisu zdjęcie z jednego z treningów, na którym widać było jego brata siedzącego samotnie z opuszczoną głową po zakończonym występie. Ten obraz stał się symbolem całej afery, krążył po internecie jak ogień w suchym lesie i wzbudzał współczucie dla aktora oraz falę krytyki wobec Agnieszki. Fani tancerki nie pozostali dłużni, natychmiast zaczęli publikować własne wspomnienia i nagrania, w których bronili jej honoru, pokazując momenty czułości i wsparcia między nią a partnerem. Do dyskusji dołączyły gwiazdy, które współpracowały wcześniej z Kaczorowską, mówiąc, że to osoba oddana i wrażliwa, że nigdy nie kierowała się pychą, tylko ambicją.
Mimo tych słów fala komentarzy nie ustawała. Każdy nowy post, każde zdanie wypowiedziane w programie śniadaniowym tylko podgrzewało atmosferę. W jednym z wywiadów znajomy Rogacewiczów powiedział, że brat Marcina od dawna miał żal do Agnieszki, że jego rodzina nie akceptowała sposobu, w jaki traktowała jego brata, że uważał, iż program zniszczył w nim radość z grania i poczucie własnej wartości. To zdanie wystarczyło, by wybuchła kolejna burza. Kiedy dziennikarze zaczęli dopytywać o szczegóły, rodzina aktora milczała, a sam Marcin zamknął się w domu, nie komentując sprawy. Tymczasem Agnieszka pojawiła się po raz pierwszy publicznie na jednym z eventów, gdzie mimo spokojnej twarzy widać było, że wszystko przeżywa głęboko. Jej pojawienie się zostało natychmiast sfotografowane, a zdjęcia z podpisami sugerującymi jej smutek i rozczarowanie obiegły portale plotkarskie. Dziennikarze mówili, że tego wieczoru unikała rozmów, że wyszła tylnym wyjściem, a jej menadżerka prosiła o poszanowanie prywatności. Jednak plotki nie ustawały. Pojawiły się doniesienia, że Kaczorowska rozważa podjęcie kroków prawnych wobec osoby, która naruszyła jej dobre imię. To tylko dodało całej sprawie powagi i sprawiło, że każdy nowy dzień przynosił kolejne rewelacje. W programach telewizyjnych zaczęto analizować zachowania uczestników Tańca z Gwiazdami. Psychologowie komentowali mechanizmy presji i rywalizacji wśród celebrytów. Publiczność chłonęła te informacje z zapartym tchem, jakby oglądała kolejne odcinki serialu. Atmosfera była gęsta od emocji, a każde nowe słowo wypowiedziane przez kogokolwiek z otoczenia Marcina czy Agnieszki natychmiast trafiało na nagłówki gazet. W pewnym momencie nawet jurorzy zaczęli być pytani o to, co naprawdę działo się między tą parą podczas nagrań. Jeden z nich przyznał, że widział napięcie, ale że w show tego kalibru emocje są nieuniknione. To wyznanie tylko dolało oliwy do ognia. Cała Polska żyła tym konfliktem, ludzie dyskutowali o tym w kawiarniach, na portalach, w komentarzach pod postami. Brat Rogacewicza, który rozpoczął ten medialny chaos, zniknął z przestrzeni publicznej, jakby osiągnął już to, co chciał, jakby jego słowa miały być ostatecznym ciosem w reputację Agnieszki. Kiedy Agnieszka Kaczorowska dowiedziała się o słowach, które padły z ust brata Marcina Rogacewicza, początkowo nie mogła uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Informacja dotarła do niej późnym wieczorem, gdy siedziała w domu wśród najbliższych, a telefon nie przestawał wibrować. Przekazywano jej fragmenty wypowiedzi, komentarze internautów i zrzuty ekranu z portali, które już zdążyły roznieść sensację po całym kraju. Świadkowie mówią, że w pierwszym momencie zamarła i długo patrzyła w ekran, nie odzywając się ani słowem, jakby próbowała zrozumieć, co ją właśnie spotkało. Potem miała tylko powiedzieć, że to niesprawiedliwe i że nie zasłużyła na taką publiczną zniewagę. Bliscy próbowali ją uspokoić, ale atmosfera w domu była gęsta. Czuć było zawód i bezsilność. Jeszcze kilka dni wcześniej cieszyła się ze wsparcia fanów po emocjonalnym pożegnaniu z programem, a teraz musiała mierzyć się z kolejną falą krytyki i współczucia jednocześnie.
W mediach natychmiast ruszyła lawina komentarzy, dziennikarze próbowali uzyskać jej stanowisko, a kamery pojawiły się pod jej domem w oczekiwaniu na choćby krótkie słowo. Kaczorowska jednak postanowiła milczeć przynajmniej przez pierwsze godziny, wiedząc, że każda reakcja tylko podsyci ogień. Jednak jej cisza nie była obojętnością, bo za kulisami rozpoczęła się gorączkowa walka o odzyskanie godności. Współpracownicy tancerki z planu mówili, że była wstrząśnięta, że nie mogła uwierzyć, iż ktoś z tak bliskiego otoczenia jej byłego partnera potrafił się posunąć do czegoś tak brutalnego. W sieci pojawiły się zdjęcia Agnieszki wychodzącej ze studia tanecznego w okularach przeciwsłonecznych, z twarzą ukrytą pod szalikiem i bez makijażu. Obraz ten natychmiast stał się symbolem kobiety skrzywdzonej przez publiczne słowa, które przebiły się głębiej niż jakikolwiek werdykt jurorów. Internauci ruszyli z falą wsparcia, komentując, że nikt nie zasługuje na takie potraktowanie, że atak ze strony rodziny byłego partnera to cios poniżej pasa. Wśród komentarzy pojawiły się także wpisy od znanych artystów i celebrytów, którzy solidaryzowali się z Agnieszką. Jeden z nich napisał, że odwaga i elegancja w obliczu upokorzenia to cechy prawdziwej klasy. Inna aktorka wspomniała, że zna Agnieszkę od lat i wie, jak bardzo przeżywa niesprawiedliwość. Media cytowały te wypowiedzi, budując obraz kobiety zranionej, ale jednocześnie silnej. W tym samym czasie w kuluarach mówiono, że Agnieszka planuje wystąpić w jednym z dużych programów telewizyjnych, aby odnieść się do sytuacji. Producenci zabiegali o jej obecność, wiedząc, że temat budzi ogromne emocje. Każda decyzja była jednak trudna, bo każde słowo mogło zostać wykorzystane przeciwko niej. Gdy po kilku dniach pojawiła się na próbie do innego projektu, atmosfera była napięta, nikt nie wiedział, jak się do niej zwrócić. Widać było, że wciąż to przeżywa. Jej ruchy były spokojne, ale w oczach tliła się determinacja. Po treningu kilka kamer zarejestrowało moment, gdy w milczeniu odchodziła z sali, a jej współpracownicy przytulali ją w geście wsparcia. Te ujęcia trafiły do sieci i w ciągu kilku godzin zdobyły miliony wyświetleń. To nie był już zwykły konflikt, to była emocjonalna opowieść o walce z publicznym osądem. Fani tworzyli specjalne hasła wsparcia, a niektóre profile fanowskie zamieniły swoje zdjęcia na portrety Agnieszki z podpisem pełnym solidarności. W międzyczasie dziennikarze dotarli do informacji, że tancerka rozważała kontakt z prawnikiem. Nie chodziło jednak o zemstę, lecz o ochronę dobrego imienia i granic, które w świecie showbiznesu zostały przekroczone. Znajomi mówili, że jej największym lękiem było to, że przez tę aferę jej dorobek zostanie zapomniany i że ludzie zaczną patrzeć na nią przez pryzmat jednej wypowiedzi, jednego wieczoru. W kolejnych dniach pojawiły się nagrania z prób, które wcześniej nie były publikowane, pokazujące ciepłe relacje między nią a Marcinem, ich wspólne żarty i chwile wzajemnego wsparcia. Fani uznali to za dowód, że obraz przedstawiony przez brata aktora był zniekształcony. Pod każdym z nagrań pojawiały się tysiące komentarzy wyrażających żal, złość i współczucie. Dziennikarze analizowali każdy gest, każdą mimikę, próbując zrozumieć, jak mogło dojść do takiego rozłamu.
W jednym z magazynów pojawił się obszerny artykuł, w którym opisano, jak silna presja i emocje towarzyszą uczestnikom programów telewizyjnych i jak łatwo granica między sceną a życiem prywatnym może się zatrzeć. Artykuł zakończono zdaniem, że Agnieszka Kaczorowska stała się ofiarą nie tylko mediów, ale i potrzeby sensacji. Tymczasem jej popularność w internecie zaczęła rosnąć. Ludzie mówili, że sposób, w jaki znosi upokorzenie, jest dowodem klasy i siły charakteru. W telewizji powtarzano fragmenty jej wcześniejszych wypowiedzi o tym, jak ważny jest szacunek i wzajemne wsparcie w świecie pełnym ocen. Publiczność odczytała to jako subtelną odpowiedź na to, co ją spotkało. Kiedy w sieci pojawiło się nagranie z wypowiedzią brata Rogacewicza, reakcja publiczności była natychmiastowa i gwałtowna, jakby w jednej chwili pękła tama powstrzymująca emocje. W mediach społecznościowych rozpoczęła się burza, jakiej dawno nie widziano w polskim showbiznesie. Setki tysięcy komentarzy zaczęły pojawiać się pod każdym postem związanym z Kaczorowską i Rogacewiczem, a dyskusje rozlały się na wszystkie platformy. Fani nie mogli uwierzyć, że ktoś z najbliższego otoczenia aktora mógł wypowiedzieć słowa, które upokorzyły tancerkę w tak publiczny sposób. Jedni pisali, że to zdrada lojalności rodzinnej, inni, że przekroczono granice przyzwoitości i że takie zachowanie powinno spotkać się z potępieniem. W ciągu kilku godzin na Twitterze powstały całe wątki analizujące każde słowo, które padło w tej krótkiej wypowiedzi, a internauci tworzyli memy, cytaty i grafiki, które błyskawicznie rozchodziły się po sieci. Niektórzy komentatorzy przypominali, że Kaczorowska przez lata budowała swój wizerunek osoby serdecznej, ambitnej i pełnej klasy, dlatego tak otwarty atak wydawał się ciosem wymierzonym nie tylko w nią, ale w cały świat, który symbolizowała. Inni twierdzili, że brat Rogacewicza powiedział głośno to, o czym wielu myślało od dawna i że jego słowa ujawniły prawdę skrywaną za kulisami. Ta polaryzacja była tak silna, że w ciągu jednej nocy temat trafił na czołówki portali informacyjnych, a stacje telewizyjne przerywały programy, by poinformować o nowym skandalu w Tańcu z Gwiazdami. Dziennikarze prześcigali się w interpretacjach, a eksperci od wizerunku komentowali, że sytuacja jest bezprecedensowa, bo dotyka nie tylko uczestników show, ale i etyki mediów. W jednym z popularnych programów porannych zaproszono psychologa, który mówił o mechanizmach hejtu i o tym, jak jedno zdanie może zniszczyć reputację budowaną przez lata. Widzowie dzwonili do redakcji, wyrażając oburzenie i wsparcie dla Kaczorowskiej. Na forach fanklubów tancerki pojawiły się długie listy otwarte, w których fani pisali, że nie pozwolą, by ich idolka została zniszczona przez cudze słowa. W jednym z nich pojawiło się zdanie, które obiegło internet, że jedno zdanie zraniło, ale tysiące słów wsparcia ją uleczą. Fani zaczęli organizować spontaniczne akcje solidarności, wstawiając jej zdjęcia z podpisami pełnymi empatii i zachęcając innych do pozytywnych komentarzy. W międzyczasie jednak pojawili się także ci, którzy bronili brata Rogacewicza, twierdząc, że wreszcie ktoś odważył się powiedzieć prawdę o napiętej atmosferze na planie.
W grupach dyskusyjnych krążyły plotki, że relacje między Agnieszką a Marcinem od dawna nie były idealne i że jego brat jedynie zareagował emocjonalnie, widząc, jak bliska mu osoba cierpi. Te teorie tylko pogłębiały chaos. Program Tańca z Gwiazdami znalazł się w centrum medialnego huraganu. Produkcja musiała reagować, bo internauci zaczęli zasypywać oficjalny profil pytaniami i komentarzami. Rzecznik stacji wydał krótkie oświadczenie, w którym podkreślono, że wszelkie konflikty poza anteną nie mają wpływu na przebieg programu, jednak nikt nie uwierzył, że sprawa zostanie tak łatwo zamknięta. Historia Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza to nie tylko medialny skandal, ale opowieść o ludzkiej wrażliwości, sile i próbie zachowania godności w obliczu burzy. Oboje pokazali, że mimo bólu i publicznych osądów można pozostać wiernym sobie, nie tracąc szacunku ani klasy. Agnieszka swoją postawą udowodniła, że prawdziwa siła kobiety tkwi w spokoju i w odwadze, by być sobą nawet wtedy, gdy świat patrzy z boku. Marcin z kolei stał się symbolem człowieka rozdartego między sercem a lojalnością, który mimo trudności wciąż zachowuje milczenie pełne godności. Ich historia uczy, że za błyskiem kamer kryją się emocje, których nie widać, a prawdziwe piękno rodzi się z empatii. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, okaż wsparcie. Polub ten materiał. Udostępnij go dalej i zasubskrybuj nasz kanał, by razem z nami przeżywać historie, które dotykają serc i przypominają, że człowieczeństwo wciąż ma największą wartość.